Ja. Studio Szafa, lecimy z tym. Dzięki Grik za nominację. Skra! W nowym roku wszyscy mamy pecha. Na ulicach ludzie w maskach, jak vendetta. Trzecia wojna, pożary, teraz COVID. Odpierdalam jak w masce Karajowi. Szczerze chyba dalej w to nie dowierzam. Mamy przypał przez Wifona z nietoperza. Jedzą koty, psy, to są dziwne gusta. Nie spróbują sobie kiedyś złoty kurczak. Duda walczy z ostrym cieniem mgły. Powie, czy to świat jest zły, czy to my. Całą ciemności zasłania widok z gry. Czas walczyć z wirusem, a nie grać w Heroesy trzy. pięć G smaży mózgi nam, to ich prawda, chuj. Czekaj. pięć G smaży mózgi nam, to ich prawda. Na foliarzy to działa jak kamagra. To spisy Gatesa lub Illuminatów. Ale Zięba da rozwiązanie światu. Kamagra nie dałem R. Yo, i chciałbym nominować tak: Adama Krzywkowskiego, Marka Lipnickiego, Laufiego, Olka Olszewskiego i Daniosa. Pozdro, byki!